Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Dzisiaj w środę 9 września czytamy fragment Ewangelii według świętego Łukasza z 6 rozdziału, wersety od 20 do 26. Jezus podniósł oczy na swoich uczniów i mówił: Błogosławieni jesteście, ubodzy, albowiem do was należy Królestwo Niebieskie. Błogosławieni, którzy teraz głodujecie, albowiem będziecie nasyceni. Błogosławieni, którzy teraz płaczecie, albowiem śmiać się będziecie. Błogosławieni jesteście, gdy ludzie was znienawidzą i gdy was wyłączą spośród siebie, gdy zelżą was i z powodu Syna Człowieczego odrzucą z pogardą wasze imię jako niecne. Cieszcie się i radujcie w owym dniu, bo wielka jest wasza nagroda w niebie. Tak samo bowiem przodkowie ich czynili prorokom. Natomiast biada wam, bogaczom, bo odebraliście już pociechę waszą. Biada wam, którzy teraz jesteście syci, albowiem głód cierpieć będziecie. Biada wam, którzy się teraz śmiejecie, albowiem smucić się i płakać będziecie. Biada wam, gdy wszyscy ludzie chwalić was będą. Tak samo bowiem przodkowie ich czynili fałszywym prorokom. Gdyby spojrzeć na ten fragment, na te słowa Pana Jezusa, nie rozumiejąc ich totalnie, można by powiedzieć, ten Jezus ma taką dziwną naukę. Mówi: błogosławieni jesteście, ubodzy, bidoki, bida z nędzą. Błogosławieni jesteście, czyli szczęśliwi, którzy jesteście głodni. Błogosławieni, którzy teraz płaczecie. Przecież to jest dziwne. Ale ważna jest ta druga część zdania. Błogosławieni jesteście, ubodzy, bo do was należy Królestwo Boże. Błogosławieni, bo czujecie, że tutaj na ziemi nie macie takiego skarbu, którym jesteście w stanie nasycić swoje serce, ale dopiero Królestwo Boga, dopiero Pan Bóg. Jeżeli już tutaj na ziemi zrozumieliście, że waszym bogactwem jest Pan Bóg, to jesteście szczęśliwi. I dalej mówi Jezus: błogosławieni, którzy teraz głodujecie, albowiem będziecie nasyceni. Każdy z nas ma głód. Jeżeli ktoś mówi, że już tutaj na ziemi zaspokoił wszystkie swoje pragnienie głody i mówi, już mam wszystko, to znaczy, że nie tęskni za Bogiem, nie jest głodny Pana Boga. Już znalazł swoje szczęście.
Dalej mówi Jezus, błogosławieni, którzy teraz płaczecie, albowiem śmiać się będziecie. Teraz płaczecie. Czyli jest taki smutek, najczęściej z powodu grzechu. Teraz płaczecie i śmiać się będziecie. Kiedy zostaniecie uwolnieni od grzechu, kiedy skończy się ten czas walki o siebie, o bliskich, zmagania z grzechem, wtedy będzie czas radości, śmiechu, pełnego. Jezus mówi, błogosławieni jesteście, gdy ludzie was nienawidzą, wyłączą spośród siebie, zelżą z powodu Syna Człowieczego, odrzucą z pogardą wasze imię. Właśnie, błogosławieni, jeżeli należę do Chrystusa i z tego powodu jestem pogardzony, Jezus mówi, to znaczy, że nie ocena ludzka jest dla ciebie najważniejsza, ale chcesz przylgnąć do mojego serca, chcesz być kochanym przeze mnie i dlatego wybierasz moje prawa, moje przykazania, a większość ludzi niestety tego nie robi. Tak samo przodkowie czynili prorokom. Biada wam bogaczom, bo już odebraliście pociechę, którzy teraz jesteście syci. Biada wam, którzy teraz się śmiejecie, bo będziecie płakać. To jest właśnie logika myślenia Pana Jezusa. Więc jeżeli jestem ubogi i ciągle szukam Pana Boga jako mojego bogactwa, jeżeli ciągle jestem głodny, pragnę Go, jeżeli ciągle płaczę, bo Go nie mogę w pełni zdobyć tu na ziemi, jeżeli ciągle szukam tej radości w Nim pełnej, jestem błogosławiony. Dzięki Ci, Jezu, za te słowa. Amen.